No co tam?
No co tam?
W tym roku postanowiliśmy pojechać do Łodzi, aby kolejny raz wziąć udział w Z T G K. Od ostatniej wizyty w Boat City drużyna zwiększyła się nam prawie dwukrotnie, więc rzuciliśmy sobie wyzwanie. Tym razem zamiast zrobić jedną grę w dwa miesiące, postanowiliśmy zrobić dwie gry w miesiąc. Zobaczcie, jak minął nam wyjazd. Pierwszy dzień przetransportowaliśmy się do Łodzi. Trochę pochillowaliśmy i w sumie nic nie nagraliśmy. Wieczorem za to rozegraliśmy aż zbyt chaotyczną sesję D and D. Przejdźmy już do dnia drugiego.
Project Skeweret idzie na robotę. Musimy jeszcze dopiąć projekt. Ostatni dzień przed Z T G K. To jeszcze musimy trochę podokańczać pracy. Panowie, co? Jazda! Wygrywamy ten turniej, co?
Piłem.
Ej, robimy dom ekipy i tutaj ten... Robimy dom ekipy i tutaj zrobimy chałupę?
Robimy dom ekipy i denerwujemy każdego, kto tu mieszka i dostajemy pozwy od każdego.
Nie, nie zachowujemy ciszy. Nie zachowujemy ciszy.
Nie wiem, czy są nagrania z tego momentu, ale takie przypomnienie.
Ogół. To, to wczorajszy mecz był, na pewno.
Nagrywałaś, widziałam.
<laughs> Ja nagrałam.
E, będą wstaweczki.
Będą wstaweczki z gola.
Robercik, no drugi raz nie pomylisz, weź za, zapierdziel w okno! Zapierdziel w okno! Lewandowski! Lewandowski! Lecimy.
No No k***a, tego!
Ale gorąco.
Oła! Co jest?
Dobra, mam, dobra, mam.
Uuu. Dobra. Masz dziewięć.
Ej, ładna, ładna.
Ej, dwadzieścia ma! dwadzieścia. Dobra.
No dobra, dawaj.
No.
Uuu, ale pa jak ten.
Uuu. O kurde, dwa jeden.
dwadzieścia jeden ma.
Uuu, dobra, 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 dobra. Jak tu nie będzie... A wam panowie? Uuu, fura, fura, pan przegrał, pan przegrał. A pan? Nie, jeszcze... Hituje? Nie, nie hituje, dobra.
We just arrived to the boat cafe and now we are starting a hard work.
Po owocnej pracy wszyscy spotkaliśmy się w parku.
Ale widać, że tutaj blefowanie miało być.
Co tu się wyprawia?
O, nic specjalnego.
On kłamie.
Hazard. As.
No, prawie wszyscy.
Patryk czeka przed drzwiami głodny i ma rozładowany telefon.
I podobno nie wie, gdzie jest.
I podobno nie wie, gdzie jest. Ale Patryczku, nie denerwuj się. Ale Patryczku, spokojnie, nie krzycz. Dobra, jedź do Chińczyka. No jak to jaki Chińczyk? Halong. Halong. Dobra, cześć. Dam ci, dam ci kamerę. <laughs> Oj, rozłączył się. No co? Rozzłościliśmy prezesa, nie? On do mnie tak, że nie ma baterii, jest głodny i nie wie, gdzie jest. I się pyta, czy przyjedziemy do domu. Ja mówię nie, do Chińczyka.
Ratujcie mnie.
No to tyle. Już się spotkamy, prezesa.
Dojechaliśmy na miejsce. Wydarzenie zaczynamy. Lecimy do środka. Expo, Łódź. Mam, my dosł- mam dosłownie cztery minutki. Lecę do chłopaków, oni już tam rozstawieni. No i co? Jazda, ogień dziś, lecimy. Instalujemy właśnie skeweret. Tylko coś się nie chce pobrać. Przyszliśmy na jedzenie. Mamy wrząteczek, to zaraz jerbunia będzie parzona. Mm. Lodóweczki, zimne napoje. No tam ta lodóweczka to tam mniejsza, my szukamy takiej <laughs> lepszej lodóweczki. Ciasteczka, lemoniadki. Ale sobie tu podjemy troszeczkę.
Jak się czujesz?
Powiem, jak się czuję? No fajnie. Z Mikasem naprawiamy błędy. Zaraz będzie gierka wypolerowana.
Jak ci się event podoba?
Spoko.
Widziałam jedną grę, więc nie wiem, czy mogę jako spec się teraz wypowiedzieć, ale się wypowiem. Była bardzo fajna i bardzo mi się podobała i była piękna, ale było tam tak dużo ludzi, że nie wiedziałam trochę do kogo gadać, ale dostałam naklejki.
Jak konkurencja?
W porządku, w porządku, nie jest źle. Miała być mowa motywacyjna.
Ale mowa motywacyjna z poprzedniego roku tak zmotywowała, że do dzisiaj ta motywacja trwa.
Tak patrzę na tą naszą gierkę, to naprawdę spoko wygląda. Tak przychodzisz, pierwsze wrażenie, naprawdę smooth, chcesz napierniczać ten czerwony przycisk. Koks. Rozjeżdżamy konkurencję. Rozjeżdżamy konkurencję S, tak? S, S, brat.
Ohoho! Kto tu siedzi? Czy to on?
Zaraz wyciągam karpiówkę i dzisiaj jemy rybkę.
A wiesz, jak mówią?
Jak mówią?
Rybka lubi pływać.
Rybka lubi zanętę. Kulki? Ja na kulki tylko łowię.
<laughs> Ja na petardy.
Dobrze, więc co? Yerbunia zalana. Teraz chwileczkę trzeba odczekać, żeby się te yy, wszystkie ziółka na, napęczniały. No i możemy sobie dalej pooglądać piękno natury. Właśnie tak to działa Parag- na paragwajskich nabrzeżach, że się odpoczywa i się czeka i się żyje pełnią życia.
Musi być jako pierwszy, a to się wydaje, ja cały czas jak w to grałam, to ja myślałam, że muszę w tej kolejności ustawić tego patyka. Cały czas myślałam, że w tej kolejności muszę ustawić tego patyka, a nie. Po drugie, czasem mam game over, jak w ogóle nie, nie ten, nie trafię w nic, więc ten. Jak jest nieintuicyjne, ja jestem noobem, więc ten, nie ma pokazane, do czego służą krewetki. No i mam nabite dwa składniki, to czemu tu się nie pojawił jakiś? Ja nie rozumiem tego, nie rozumiem tej gry. Nie umiem. I mogę sobie losowo strzelić i po prostu, żeby mieć co? Żeby mieć mięso, tak?
Wszystko rozumiesz.
Dobra, kończymy dzisiejszy dzień. Yy, mega zaskoczenie. Sporo osób, wydawało nam się, że te gierki są trudne, a sporo osób naprawdę się w nie zagrywało, były satysfakcjonujące. Sir Lancer naprawdę wypalił, ludzie tam się mega bawili, na dwa pady, yy, taka gierka imprezowa, naprawdę się ludziom podobało, więc to gigantyczne zaskoczenie. Yy, nasza, no co, przez to, że my lecimy po tytuł, to po prostu żeśmy wy, wymietli konkurencję. Yy, jest, jest to...
Szczerze mówiąc, też się bardzo pozytywnie zaskoczyłem. Wypadliśmy naprawdę spoko. E, byłem przy paru rozmowach z ludźmi, którzy grali w naszą gierkę, no i po prostu opinie są spoko, nie? Myślę, że mamy realną szansę na wygranie eventu. I jutro się zobaczymy chyba tam na scenie, nie?
Po danym dniu nazajutrz mieliśmy wrócić na galę podsumowującą. Zobaczcie, co w nocy robił Nowojorczyk.
Ktoś wyrzuca perfectly good tomatoes, które mogłaby sobie zjeść jakaś krówka albo baran. To jest conspiracy theory i rząd pewnie kazał to wyrzucić, żeby podwyższyć ceny tomatoes w Polsce.
Kolejny dzień dzisiaj przed nami. Dzisiaj finały Z T G K. Więc co, zapraszamy do środka. Zobaczymy, jak tam to wygląda. No ogólnie liczymy dzisiaj na jakieś y, fajne nagrody. No w końcu po to tu przyjechaliśmy. Miesiąc crunchingu, miesiąc ostrej y, jazdy z dwoma gierkami, z dwoma projektami, na dwa teamy, dwanaście osób. No to chyba, chyba nagrodzą. Ja myślę, że na spokojnie nagrodzą nasze projekty i zdobędziemy naprawdę coś, coś konkretnego, jakąś fajną nagrodę. Pięciu dni nie jem białka. Nie dam rady już. Dzisiaj będzie content z siłowni wieczorem i takie białko wleci, że dosłownie... Skończyliśmy evencik, skończyliśmy przynajmniej finały dzisiaj. Yy, teraz wybieramy się do domku, chwilę odpocząć, na pewno coś zjeść. Poszło nam naprawdę git, jeśli chodzi o wykonanie gierek w miesiąc, dwie gry. Jedna cały miesiąc, druga nawet dwa i pół tygodnia. Nasza drużyna wykonała, jeśli chodzi o development i workflow, gigantyczną, fenomenalną robotę, więc to nam akurat poszło świetnie. Wychodzimy z satysfakcją, żeby te projekty kontynuować. No i pokaż na cały team. No tu jest, tu jest ta ekipa, z którą budujemy to wszystko, z którą tu przyjechaliśmy. No i teraz się żegnamy na razie. Yo, dobra. Ruszamy.
Zasada jest prosta. Po przegranej nie poddajemy się. Wiecie, co idziemy teraz zrobić? Tak zwany gym.
Dwa miliony złotych.
Nazywam się Milion, bo za milion cierpię katusze.
Już teraz jeden.
Adam Mickiewicz, Dziady, część druga.
Jaka druga? Druga to było dziady, jak oni...
No i teraz żeś zepsuł wszystko, no.
Trzecia!
Nikt tego nie wie, dobra.
Michał, masz piękne
Dziady, część trzecia.
Dwie dupy to lepiej niż jedna noga. Zapytacie dlaczego? Nie wiem, Pusz tak zawsze mówi i nie wiem, co odpowiedzieć teraz.
Co dwie dupy to nie jedna.